Tutaj będą trzy przepisy na grilla. Pierwszy z nich to papryczki faszerowane wołowiną. Papryk kroimy wzdłuż, a następnie usuwamy białe części z każdej z połówek. Bierzemy zieleninę. Tutaj co Wam przyjdzie do głowy, to może być. Dorzucamy do mielonej wołowiny. Dodajemy solidną łyżkę musztardy Dijon. Przyprawiamy ulubionymi przyprawami i wszystko ze sobą dokładnie wyrabiamy. Wkładamy do każdej z połówek papryki mięso. Układamy na jakiejś tacce, przyprawiamy jeszcze czym tam chcemy <laughs> oraz dodajemy cheddara. Grillujemy około piętnaście dwadzieścia minut. Mi zostało trochę tej wołowiny, więc pomyślałem, że trzeba ją na coś wykorzystać i ułożyłem ją na paskach boczku. Dołożyłem sera i wszystko zwinąłem, doprawiając oczywiście chili, no bo ja lubię na ostro. Potem jeszcze zawinąłem w drugą stronę, tak by ser nie wypłynął podczas grillowania. I ostatni przepis to ser z ciekawym dodatkiem, bo uważam, że prażony bób, wiem, na keto nie można, e, zrobił tutaj robotę. Przekroiłem serki, dorzuciłem bobu oraz słonecznika, doprawiłem oraz zamknąłem ser drugą połówką. Z plastrów boczku wędzonego ułożyłem coś na kształt gwiazdki, na górę poleciał ser i wszystko zawinąłem w miarę szczelnie, tak by ser nie wypłynął. Oczywiście troszkę wypłynął, ale ten, który wypłynął, był najpyszniejszy. Jeżeli mnie nie obserwujesz, to nie obserwuj, ale takie rzeczy na grillu se zrób.